Siemacie, z tej strony Bassdriver, a dzisiaj samochód, który jest lepszy niż, a konkretnie zwinna, ciepła klapka. Zwinny, czyli Swift, konkretnie Suzuki Swift. Generacja z fabrycznymi kodami EZ i MZ pojawiła się w 2004 roku, czyli już 21 lat temu. Kod EZ odnosił się do trzydrzwiowego hatchbacka, zaś MZ do pięciodrzwiowej odmiany oraz produkowanej i sprzedawanej w Indiach wersji Swift Dzire, czyli dość pokracznego czterodrzwiowego sedana. Była to pierwsza globalna generacja Swifta. Wcześniej nazwa ta używana była głównie w Europie. Na innych kontynentach model był znany głównie jako Cultus, zaś w Japonii nazwę Swift nosił samochód, który u nas sprzedawano jako pierwszą generację Ignisa. No, względnie globalna, bo w tym samym czasie, czyli w 2004 w Kanadzie jako Suzuki Swift Plus pchano zmotoryzowany stolec znany gdzie indziej jako Daewoo Kalos, ponieważ korpologika. Tak czy inaczej, nowy Swift stanowił bardzo mocne odejście od filozofii poprzednika, który był prostym, tanim, niemalże spartańskim wozidełkiem. Tutaj położono większy nacisk na stylistykę, mocniejsze niż w poprzedniku silniki już w bazowej wersji i możliwość bogatego doposażenia. Autko sprzedawało się nieźle, wystarczająco, by kolejne generacje oferować w Europie do dziś. Tę konkretną w 2008 podano malutkiemu liftingowi, zaś 2 lata później pojawił się następca, bardzo zresztą podobny. Ktoś tu wjechał Omegą C na kanał. Słuchajcie, ależ bym testował Omegę, którąkolwiek, którejkolwiek generacji, ale koniecznie w kombiu. Zakaz wyrzucania śmieci, teren monitorowany. Słuchajcie, nieruchomość Skarbu Państwa, zakaz składowania odpadów, no ale jako że jest to nieruchomość Skarbu Państwa, no to wiadomo. Proszę bardzo, jak skuteczny jest monitoring i jak bardzo działa na ludzi to, że jest to nieruchomość Skarbu Państwa. No bo wiadomo, Skarb Państwa, czyli niczyje, można nasrać, można wyrzucić byle co, opony, wylać olej, ponieważ Skarb Państwa. Z uwagi na Omegę trzeba było się troszeczkę przestawić, aby tam danemu obywatelu nie przeszkadzać w zaglądaniu jej w podwozie. Tak czy inaczej, tradycyjnie zacznijmy sobie od odpowiedzi na pytania, czy ten samochód jest ładny. Otóż jest. Jak najbardziej jest. Swift tej generacji w jakiejkolwiek wersji jest po prostu fajnie zaprojektowanym, zgrabnym, małym toczydełkiem, a w wersji Sport z tymi fajnymi 17-calowymi felgami wygląda po prostu świetnie. Jasne, nie jest to agresywnie stylizowane coupé o przepięknych proporcjach, tylko toczydełko segmentu B, a nawet tak patrząc rozmiarowo A+, ale on po prostu jest sympatyczny. Spyszczka przypomina mi takiego małego szczeniaczka, który chce się bawić ganiając za piłką. I on właśnie po prostu taki jest, zabawny i sympatyczny. Kształt zadu z tą lekko wystającą klapą pod szybą Może nawiązywać odrobinę do Mini. Zresztą nie jest to pierwszy Japończyk z takim rozwiązaniem, gdyż podobnie ukształtowana była chociażby Micra K11 oraz oczywiście cudowne, prześliczne Daihatsu Trevis. Swift tymczasem jest taki zwarty, nie ma tutaj stylistycznej rozlazłości, tutaj wszystko jest takie zbite i on wygląda troszeczkę kreskówkowo, ale na tym polega jego urok. Autoweltstrasse Unterberge, czyli świat samochodów, ulica świata samochodów podmiejski. Podmiejska ulica świata samochodów. Faszination Auto. Bardzo mi to kojarzy się z jednym z najfajniejszych numerów bardzo dobrego zespołu The Cure, Fascination Street, no bo tutaj mamy Fascination, a tutaj mamy Strass. Strass! Tak więc Fascination Street bardzo polecam, można słuchać tego również w Swifcie. Swift znaczy zwinny i tutaj zwinne są nawet wycieraczki. Właściciel co prawda nie jest przedstawicielem mediów, ale jak najbardziej był na zeszłorocznym rajdzie Polski, chociaż też nie jako zawodnik. Ten samochód nadawałby się pewnie do takich zastosowań, ale trzeba byłoby go zepsuć klatką i tak dalej. Zresztą ponoć spotyka się je dosyć regularnie na KJS-ach. Okej, wystarczy zachwycania się warstwą zewnętrzną. Teraz zobaczmy sobie, jak jest w środku. A w środku jest czarno-czerwono i sportowo. Wnętrze Swifta tej generacji jest proste. Niezbyt wyszukane, ale też całkiem nieźle zaprojektowane. O, proszę bardzo, klasycznie narysowane zegary, zresztą bardzo wyraźne. Mamy prędkościomierz, obrotomierz, tutaj mamy, wiadomo, poziom paliwa, temperatura cieczy chłodzącej, co niestety już nie jest standardem w nowych samochodach. Poza tym klasyczne japońskie przełączniki w dźwigienkach. Tutaj włączamy sobie światło, tutaj włączamy sobie wycieraczki. Po przekręceniu kluczyka światła zresztą odpalają się samoistnie, co podobno jest fabryczne. Tutaj likwidujemy Illuminati. Ten ekranik nie jest fabryczny, to dołożył sobie właściciel, bo często jeździ w trasy, lubi posłuchać sobie muzy ze Spotify'a i w takim zestawie po prostu łatwiej było połączyć telefon z samochodem. Natomiast naprawdę zaskakujący wypas jest tutaj. Otóż klimatyzacja jest automatyczna i uwaga, dwustrefowa. Kiera praktycznie jak we wszystkich Suzuki z tamtych lat. Moja czcigodna staruszka w SX4, zresztą już swojej drugiej ma chyba nawet taką samą, a na pewno stuprocentowo takie same ma przyciski na niej. Ze sportowych akcentów mamy chociażby pedały z aluminiowymi nakładkami oraz oczywiście jest wygodna podpórka pod lewą stopę, czyli już nie muszę o tym wspominać we fragmencie z siedzeniem za kierą. Bardzo podoba mi się tapicerka, co prawda dominuje tutaj dosyć cmentarna czerń, ale mamy te czerwone akcenty, zresztą chyba typowe dla wersji Sport. To, co mi się natomiast mniej podoba, to jest jakość tworzyw. To są bardzo twarde, bardzo no takie przaśnie wyglądające plastiki, Ale są dobrze zmontowane i trwałe. No i jak zawsze na koniec kwestia praktyczności. Schowek, o przepraszam, coś wypadło. Jest spory, ale no, troszeczkę w tej chwili zajęty, więc nie będę pokazywał dokładnie. Tutaj niestety kieszenie w drzwiach są, no, można powiedzieć, pro forma. Są cup holdery, jest tutaj taki schoweczek, w zasadzie półeczka. Podłokietnika, jak widać, niestety nie ma. Jest co najwyżej popiółka, jeżeli ktoś ma ochotę jarać w samochodzie, czego nie polecam. I w zasadzie to tyle. Jak się zasiada za kierą danego Swifta? Otóż naprawdę fajnie. Co prawda siedzi się tutaj wysoko, za wysoko, w każdym razie według mnie, jeżeli chodzi o samochody o sportowym lub quasi-sportowym charakterze. Tutaj fotel mam opuszczony już do samego dołu, niżej nie pójdzie, a siedzę w zasadzie jak na stołku, no ale jest to autko segmentu B, czy nawet mniejsze, więc muszą być jakieś kompromisy, a wiadomo, lepszy kompromis niż kompromitacja. Same fotele natomiast są bardzo dobre, są zdecydowanie sportowe, bo to są kubełki z mocnym trzymaniem bocznym, dobrze podpierają uda i dupsko. Są może troszeczkę ciasnawe, w każdym razie ktoś jeszcze obszerniejszy ode mnie, taki dorodny schab, no to będzie już tutaj troszeczkę narzekał. Ja nie narzekam. Są twarde, ale są takie, jakie powinny być w samochodzie, właśnie o takim lekko usportowionym charakterze. Jeżeli chodzi o przestrzeń, nie ma na co narzekać. Nad głową mam jeszcze naprawdę dużo miejsca. Na nogi mam wystarczająco. Ktoś o bardzo długich kulasach po prostu przesunie się do tyłu i co najwyżej nie będzie już miejsca dla pasażerów na tylnej kanapie, ale kto by się tym przejmował. Jak już wspomniałem, podpórka pod lewą stopę jest i przede wszystkim jest bardzo wygodna. Kierownicę można sobie ustawiać base hochen, czyli góra-dół, ale już nie przód i tył, ale na szczęście nie przeszkadza to w znalezieniu naprawdę dobrej, wygodnej, ergonomicznej pozycji za kierownicą. Tak więc poza samym faktem siedzenia troszeczkę za wysoko, jak na mój gust, w tego typu samochodzie, nie mam się do czego przyczepić. Dobra, no to teraz trzeba będzie się wcisnąć do tyłu, a to nie będzie łatwe. Teraz instrukcja obsługi, tudzież obstrukcja obsługi tego, jak stracić godność osobistą. No, nawet nie straciłem aż tak bardzo. Jak już umieścimy się z tyłu Swifta, okazuje się, że miejsca jest tutaj więcej niż można byłoby się spodziewać. Oczywiście nie jest bardzo przestronnie, ale nad głową jest dużo więcej przestrzeni niż spodziewałem się, że będzie. Na nogi jest wystarczająco dużo, w każdym razie dla mnie, bo gdyby na przykład przede mną usiadł ktoś mający 1,90 m plus i odsunął się mocno do tyłu, musiałbym najpierw amputować sobie odnóża kroczne, zanim mógłbym zająć tutaj miejsce. Ogólnie jest dobrze, ale nie beznadziejnie. A żeby się wydostać, Tutaj mamy takiego dynksika, proszę. No ale wtedy fotel już nie idzie do przodu. No to pozostał tym razem chyba najmniej istotny element tego typu samochodu, czyli bagaj, a on <clears throat> powiedzmy jest tutaj, żeby można było napisać, że jest. Katalogowo to jest 220 litrów, no chyba z tą przestrzenią tutaj, bo tu to ja widzę może ze 150. A czy bas w usztywnianym pokrowcu tutaj wejdzie? Zapomnijcie. Być może wciśnie się tutaj obrzyna w pokrowcu na gitarę. Dobrze. Tu ta rolka trochę przeszkadza. Wciskamy główkę, tutaj dopychamy stronę dechy i bagaj jest zajęty. Co gorsza, ta kanapa nie jest dzielona, więc mamy wybór albo 3 lub 4 osoby, albo 2 i bagaż. Ale tak naprawdę ten samochód, chociaż z tyłu wcale nie ma tak mało miejsca, ma taki charakter, że spokojnie może służyć jako dwuosobówka. To, co naprawdę ważne jest w tej wersji, mieści się nie z tyłu, a z przodu. Na europejskim rynku Swifty dostępne były z benzyniakami 1.3 92 konie, 1.5 102 konie i tak jak tu ze 125-konnym 1.6 oraz z fiatowskim dieslem 1.3, a w zasadzie 1.25 o mocy 75 koni. Nas jednak interesuje najmocniejsza wersja, czyli ta czyniąca ze Swifta tak zwaną ciepłą klapkę, znaczy warm hatcha. Na określenie hot hatch 125 koni i 148 Nm to zdecydowanie za mało, ale w lekkiej budzie taka moc wystarczała, by zapewnić dość żwawe osiągi. Oczywiście dziś to już śmiech na sali, ale teraz nawet małe samochody mają pole grawitacyjne potrafiące zakrzywić lokalną czasoprzestrzeń. Silnik M16A najpierw pojawił się w Lianie, którą testowałbym jak wściekły, ale tylko przed lifta z cyfrowymi wskaźnikami. Natomiast w Swift Sporcie otrzymał m.in. kute tłoki, co sprawia, że tuning jest łatwy, przyjemny i nie zagraża znacząco szybszym zużyciem. Można podnieść moc do około 150 koni samym chipem, a są również gotowe zestawy uturbiające. No to komu w drogę, temu wysokoobrotowa japońska czterocylindrówka. Jak się zatem jeździ takim usportowionym Swiftem? Przede wszystkim dość sztywno. Szczególnie na takiej drodze jak teraz, po której w tej chwili jedziemy, a w zasadzie z której wyjeżdżamy, czuć, że to zawieszenie zostało zestrojone z myślą bardziej o sportowym prowadzeniu niż o komforcie. Zresztą Suzuki lubiło wtedy tak zestrajać swoje zawiasy. Widzę SX4 mojej czcigodnej staruszki. Na szczęście nie jest to taka brutalna twardość, jakiej nie lubię, tylko dosyć cywilizowana sztywność, która sugeruje, że na zakrętach może być nieźle.
Pod warunkiem, że nie są to bardzo ciasne zakręty, dlatego że zwrotność nie jest najmocniejszą cechą tego samochodu. Znaczy, nie ma tutaj jakiegoś strasznego dramatu, ale jednak no, zawracanie w Swifcie wypada co najwyżej przeciętnie. Nie wiem, czy to jest cecha wersji Sport z jej szerszymi kapciami, czy generalnie Swiftów tej generacji, ale no, manewrowanie nie jest tutaj najmocniejszym punktem. Zresztą układ kierowniczy, tak samo jak zawieszenie, jest tu dość sztywny, stawia całkiem spory opór, mimo że oczywiście jest tu wspomaganie, co ciekawe, jest to wspomaganie elektryczne, ale zostało ono ustawione bardzo dobrze, ten układ działa naprawdę precyzyjnie i samochód prowadzi się fajnie, można go naprawdę dobrze wyczuć. Z kolei bardzo mięciutko działa tutaj sprzęgło, ale jest to typowa cecha wszystkich chyba znanych mi Japońców. To sprzęgło po prostu jest mięciusieńkie, acz nie tak miękkie, żeby zapadało się w podłogę. Bardzo dobrze działa tutaj dźwignia zmiany biegów. Skoki są krótkie, biegi wchodzą precyzyjnie. No jak to w Japończyku? Nie mam żadnych zastrzeżeń. Skrzynia oczywiście jest krótka, jest inna niż w standardowych, zwykłych wersjach Swifta. Została oczywiście zestopniowana pod jak najlepsze przyspieszenia. Co ciekawe, najdłuższym biegiem jest tutaj czwórka. Tak przynajmniej rzecze właściciel. Możemy przyspieszyć do prędkości legalnej i już. Oczywiście jest to silnik, który bardzo lubi wysokie obroty, ale już z niskich zbiera się nieźle. Natomiast gdy wkręcimy je tak w okolicach czwórki, piątki, w sensie 4-5 tysięcy, wtedy zaczyna się zabawa i do takich rzeczy ten samochód został stworzony. Wysokie obroty, but w podłodze, kręta, ale równa droga. I co prawda niestety jest tutaj tylko 125 koni i tak naprawdę jest więcej hałasu niż realnych osiągów, ale po pierwsze zabawa nadal jest naprawdę dobra. Po drugie natomiast ten silnik, jak już wspomniałem, można naprawdę ładnie podkręcić i on znosi to bez jakiegokolwiek marudzenia. Tak więc, biorąc pod uwagę zestrojenie układu jezdnego oraz ogólnie trwałość i pancerność tego silnika, myślę, że warto. I to tyle w temacie Suzuki Swift Sport. To nie jest idealny samochód. Twardy, z malutkim bagażnikiem, do tego silnik domaga się drogiej 98, nie oferując w zamian prawdziwie sportowych osiągów, ale on jest po prostu fajny. Daje frajdę, a podejrzewam, że lekko stuningowany, na co silnik pozwala bez żadnych problemów, może dać jeszcze większą. A o to przecież chodzi w takich autach. Mam cichą nadzieję, że Wy natomiast macie frajdę z oglądania moich filmów. Jeśli tak, wbijajcie na mojego Face'a, Insta, najlepszy w Polsce portal motoryzacyjny petrolhead.pl i rzecz jasna YouTube'a i socjale Derwany, czyli mojego zespołu, z którym ostatnio dzieje się sporo. Dzięki ogromne i do najbliższego.